Yo, Skrill, drop it hard.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj KaktusPolak, a to jest kolejny odcinek z Fallout New Vegas. Więc mamy iść z jakąś tam babką, ale najpierw jak ja to zrobię, chcę się wkraść do tego terminala. Dobra, no to jest chronione, dobra, nieważne, jakoś to się zrobi. No i co? Tyle hakowania? Dobra, jak to się robiło? Pamiętam. E. Wpis jeden siedem rzucony. Dobra. No to już nie wiem, nie pamiętam, jak to się robi. Kiedy indziej spróbuję. Muszę wyjść najpierw stąd, żeby porozmawiać. Gdzie ona jest? Mhm, dobra. No, szybciej się wczytuj. Później sobie przypomnę, wiem, że tam był, było napisane, jak się to robi, ale chciałem się czytać, więc... Pamiętam Bractwo Stali, ono było w trójce. Pamiętam, oni mieli chyba takie fajne pancerze, nie? Chyba tak. No, szybko. To jest. Dobra. Gdzie teraz muszę iść? No, chyba nie do środka. Pit-Boy. Zadania. Yy. A, za salonem, dobra. Trzeba być z tyłu gdzieś. Tu, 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 gdzie jesteś? Smiley chyba. Czy Smiley? Jakoś tam się nazywała, nie pamiętam. No, miałaś być za salonem, no.
A tutaj, dobra, nie widziałem. Sorry, winę tu.
Now, see the sarsaparilla bottles on the fence there? Take this and try to hit a couple of them.
Gdzie na płocie? Za mną? Za mną. Dusz. Dusz, ale zes. Prawda.
That's the right idea. Look down the sight.
Tak nieźle, naprawdę. Dobra, przeładuj.
Try crouching down and staying still. It'll help your aim.
Dobra. Cztery.
Nice shot.
A w trójce lepiej to wyglądało.
Well, that's a start. But I don't reckon you came to me to learn to fight sarsaparilla bottles. Tell you what, I gotta go chase geckos away from our water supply anyway. Darn critters are attracted to it. Why don't you come along?
Dobra, może być.
Follow me. It's just down to the southeast a short ways.
Dobra, babka, czekaj, muszę coś sprawdzić. Sprzęt. Rysonie ma siedem, a pistolet ma yy, siedem. Więc to i to jest dobre. D P S jaki ma ten? dziewięć. Dobra, użyję obu. Ja to się robiło. dwa, trzy. Będzie trójka, to będzie czwórka. Dobra. Będę używał na razie tego. Podoba mi się bardziej. Ale ci nie biega. Może mi się tylko zdaje. Tylko też się da szybciej biec chyba. No, no właśnie. Kuda się robi, żeby sam biegł. Jeszcze bym zmienił tylko kolor Pip-Boya, znaczy rozgrywka. Nie to. Ekran. Biel, zieleń. A jeszcze jakie są? Błękit, piwny. Wolę zieleń. Taki jak w trójce. Ale on jasny jest. Hmm. Powinien trochę być ciemniejszy, by był lepszy. Ale niech będzie. Zawsze troszkę expa się nabije, prawda? O, to po co się zatrzymujesz? Jak się nazywa pies? To z F się zmieniała kamerka. Tak, na razie będę taką chodził.
Krypta dwadzieścia jeden. My byliśmy z tego co pamiętam sto jeden chyba, nie? Mogę się mylić, pewnie się mylę, ale... Z tego co pamiętam, nie przetrwało dużo tych krypt.
Hear that up on the ridge behind me there? We got some geckos to clear out. Bunch of little monsters is what they are. Seems like Doc Mitchell treats more gecko bites than anything else. Let's see if we can get a little closer. If we move quietly, we can get the jump on them. More likely to hit something vital that way.
Brakuje mi polskiego dubbingu. Czy mogę okraść? Nie, nie będę ryzykował. Jak to zauważono, że co pies nie widzi?
Okay, you're on. Go give 'em hell.
Gdzie one są? Może V A T S użyję. To mała szansa. No, podkradnij się. I bum. A się dźwięk spóźnił. I znowu. Ciekawe dlaczego. I bum. Oj, wypadłem, przepraszam. Porozmawiaj z... Ciekawe, czy mogę coś przeszukać. Mięso gekona. Najpierw poszukam, później sobie porozmawiam. Tutaj coś ma, skóra gekona. Od razu aktywuję. Odpadała mi tylko woda, albo coś takiego. Widzę, małe opóźnienie chyba. Może tego, że mam piętnaście klatek przy nagrywaniu. Nie wiem dlaczego, bez nagrywania mam prawie siedemdziesiąt. Dobra.
See? You're getting the hang of it. There's two more wells that still need clearing. You want, you can come along. It'd be worth a few caps to me.
Dobra, co mi to zależy. Zawsze ten exp jest, nie?
Shouldn't take more than a couple minutes, especially with two of us. Come with me.
I teraz może dla ten różnorodności użyję tego. Z Beretta? A nie wiem. Nie znam się za bardzo na rewolwerach. Rozłożyłem tylko Glocka, Berettę i mój Magnuma. No dobra, nieważne, nie będę w to wnikał. Ma chyba większy ten. Yy, szybkostrzelność.
Come on!
Gdzie ty ich widzisz?
Ha. Boom, headshot. Dziwnie mi się jakoś tak... Ciężko mi się dostosować do tej czułości myszki. Jeszcze ją zmienię. Sterowanie. No, trochę lepiej. Może tego, że mam mało klatek, ale... Nie wiem. Dobra. Gdzie są kolejni? Źródło, Goldring. Aha, to jest miejscowość, dobra. No, strzelaj. Mogę z tą babką porozmawiać?
Holy moly.
Krety, krety.
If you hadn't come here like you done, I'd be a goner for sure. I came up here to draw water, but here, you should have what I got. You look thirsty.
Dobra. Thank you. To byli reputacja wśród innych ludzi. Oj, to dużo czytania. A, aha, czy też można przy... ten dochodzić do społeczności? Ciekawe, ciekawe. Te, nie chcę tego. Może coś tu przeszukam. Przewodnik, już wszystko. Ostatnio mi się przyczepili do tej praw autorskich. Nie wiem dlaczego. Yy, praw autorskich, yy, muzykę do Fallouta.
Now that was some good work. Even got a little exciting there at the end. Here's a little spending money for the trouble. One more thing I wanted to show you. Thought I might teach you about living off the land and making useful things for yourself. Interested?
Yy, nie zaboli spróbować, nie zaboli.
All right then. We'll need a couple ingredients to get started. Gonna want some xander root and a brock flower. Let me think now. I know I've seen brock flowers growing up at the graveyard, and I seem to remember there being xander root over by the schoolhouse. Bring those on back to me, and we'll get cooking.
Okej. Przy ognisku na szlaku. Ale wezmę sobie tą broń. Na dwójce nic nie mam.
Howdy.
Dziwne, że na, na dwójce nic nie mogę zrobić. Nawet nie mogę przepisać tam. Jak to daleko jest, które się mapę włączało. Dane. Rady, mapa świata. Tutaj co jest? Nasz człowiek. Tutaj nie wiem. Nie. Zadania.
Czemu mi pokazuje dwa, jak ja chcę jedno? Nie, nie, nie. Może znajdziemy ciekawego po drodze. Co to? Taka muzyczka. Ciekawe, czy mi coś da. Ciekawe, co to było, to o, co tutaj było. Może mi powiecie? Nie mam pojęcia. Może to przez to, co sobie dałem jako umiejętności. To jest efekty plus jeden O P. Dobra, nieważne. Chyba coś jeszcze tutaj doszło ze względu na to, że mi się to pokazało teraz ten obrazek takiego. Wiecie, o co chodzi, nie? E, dobra, to idziemy po te kwiaty. Może coś jeszcze takiego dziwnego znajdziemy. Fajna muzyczka taka, taka kosmiczna. Hmm, nie da się broni chować, naprawdę. Trochę mnie to boli, szczerze mówiąc. Może coś tam znajdziemy. Wiem, że mam iść na cmentarz. Tyle wiem. A podobają mi się postapokalipty-, postapokaliptyczne klimaty, fajne. No i idź. Nie kazałem się zatrzymywać. Może będę wycinał takie drogi, albo nie wiem. Na razie nie. Gdzieś tu powinien być chyba cmentarz już. Tak, bo widzę przeciwników. Gdzie jesteś? Tu jesteś. Użyję V A C. Korpus. Tylko nie pamiętam, kto się... To. O, strzel. Oj, headshot. Tylko zapomniałem, jak się z tego V A C korzysta. Czekaj, dobra. Nie wiem, co to jest to. To jest to S T N. Nie wiem, co to jest. No, przeładowane. Gdybyście mogli też mi napisać, co jest to S T N. Mam nadzieję, że też, że wam się ta seria podoba. Bo mi się dość przyjemnie nagrywa. Oj, oj. Pudło. Pudło. No. Pamiętam je z trójki. No nie będę tak mówił, że to pamiętam tamto, bo... Kucnę. Dobra, użyj V A C.
No, jeszcze raz strzel. No i po... No i pomuszę. To mu... No nie wiecie, o co chodzi. Trafię czy nie trafię? Trafiona. Uży... Spróbuję może użyć... Gdzie jest ta brzytwa? Dobra, jest. Bo nie, to nie ma to... Brak amunicji. W odpowiednim momencie jak zwykle. Stan swojej broni się pogorszył. Będzie zadawać większe obrażenia, jeśli przedmiot może naprawić. Aha, dobra. To musimy naprawić w takim razie. Boom, headshot. Nie będzie ze mną zadzierać jakaś głupia mucha mięsna. Mucha mięsna. Taka nazwa. No, przeładuj. Jest coś jeszcze? Ktoś chce jeszcze ze mną zadrzeć. Spróbuję naprawić ten przedmiot. A, S T N to jest stan broni, rozumiem. No już nie musicie mi pisać w takim razie. Jak się naprawia? Nie mogę. Mogę zmodyfikować? Nie mogę. Ciekawe, czy mogę dodawać jakieś, nie wiem, lunety, takie rzeczy. Fajnie by było, fajnie. Weź, weź. Aha. Czy to mogę groby rozkopywać? O, ale hamuwa. A, jest. Tak, otwórz. Ty, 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 to mam brać? Bo nie wiem. Nie pamiętam. Co to? Śnieżna kula Gold Spring. Czyli będzie trzeba kolekcjonerów znaleźć. Warto wiedzieć. Ktoś tu rozkopał grób. Może to ma być dla mnie? Charakterystyczny pet. A to chyba tego ziomka jest. Tak mi się zdaje. To był nawet ten filmik początkowy. Spróbuję, coś tu może znajdę na tym, o. Jestem ciekaw, ciekaw jestem. E... Znaczy użyję szybkiej podróży, bo nie chcę się tam na piechotę wracać. I właśnie to zrobię. Dane. Zaraz skończę odcinek, za jakieś trzy minuty. Mm, Godspring, tak. W pełni od przez Radę Miasta Bar Ops jest znany w Nowym Vegas jako miejsce, w którym facet może się napić, pośmiać i ogólnie dobrze zabawić.
Troszkę długo się ta gra wczytuje według mnie. Może przez to, że nagrywam. Nie wiem. Gas, food, loading. Potwór wschodu jest polowym dowódcą wojsk wszystkich sił cesarza. Ciekawe, kim jest Cezar w tej grze. Dobra, pustkowie. Mam iść tutaj, tak, jeszcze sprawdzę tylko zadania. Na ich świat, tak. Później odwiedzę sklep, żeby naprawić broń, bo nie pamiętam, jak się ją robi. Nie naprawia, chyba trzeba mieć jakiś sprzęt. Czy tam graty, nie wiem. Czy muszę tu wejść? Czy gdzieś tu ją spotkam? Może chyba tutaj będzie gdzieś. Może chyba. O, widzę przeciwników na kompasie. Chciałem mieć taki kompas. <laughs> O, czy nie trafiłem. O. Widzicie, że są małe. Nie mówcie, że nie mam cela, bo mam. Tylko że są małe, ciężko je trafić. Dobra, możecie mówić, że nie mam cela. Dobra, tyle naboi, żeby zabić gigantyczną modliszkę jakaś tam. No, przynajmniej szybko przodowywuję. Ciekawe, czy może mi się zniszczyć broń. Kompletnie. Gdzie mam iść? Do środka? Chodzę wokół tego, tu mi gdzieś znacznik pokazuje. To mam tu wejść, nie? Jeszcze sprawdzę na wszelki wypadek. Mapa świata. No tak, mam tu wejść. Tutaj już nic nie znajdę, nie? Dobra, właśnie. Szkoła w Goodsprings. O ludzie, ich tu jest. Hmm, najlepiej używać waca, nie? No i to się nazywa cel. Ale mówicie, że ja nie mam celu. Gigantyczna młodziczka nymfa. Nimfa, nymfa. Któryś z tych. Gdzie?
No, traf. Bo one szybko się ruszają. Dobra, właśnie. Yy, no, zaznacz się. Raz. Jeszcze jedno może. I dwa. Już i druga też. Wombo combo. I po co tu przychodziłem? Mógłby mi ktoś powiedzieć? Może dla łupu? Jakieś szafki, w których nic nie ma. Jakiś komputer. A spróbuję go otworzyć. Pozostałe próby cztery. jeden z siedem, czyli to ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Może machinę? Nie. Hat, hat. O, już, już wiemy chyba, jak to się działa. Podaj hasło. Zamek. Dobra. Kapselmenty steel boy. Co to ja wziąłem? Sprzęt. Wygląd. Chemia. Steel boy. Skradanie się plus to maskujące się pięć. Wow. Wygląda fajnie. Elektroniczny złom. Eee, nie chcę robić długiego odcinka, ale boję się, że taki wyjdzie. To co, co metalowa skrzynia? Puszka. Nie wiem, co wziąłem teraz, ale dobra. Trzeba by się zaraz odwiedzić jakiegoś ziomusia. Czy muszę stąd wyjść? Tak. Nie wiem, po co tu w ogóle wchodziłem. Nawet nie wiem, gdzie ja mam wejść. Hmm, hmm, hmm. Mapa świata. No tu mi każe być. Ale co dalej? Aha, dobra, rozumiem. Spokojnie, rozumiem. Muszę coś zebrać chyba.
Ale co? Może to jest ten modliszek? Nie, to nie to. Chyba jeszcze dwie minuty nagrania i będę musiał kończyć odcinek. Pusta butelka. Hmm, hmm, hmm. Ale wejdę jeszcze raz do środka. Żeby się szybko wczytało. Może coś tu w środku znajdę. Muszę zobaczyć, co muszę zebrać. Sprzęt zadania. Yy, znajdź kwiat boro i korzeń ksandrowy. Czasem nie rośnie nic takiego. Yy, nope. Dobra. Ty, ty, ty. Coffee Manager. No ja tutaj nigdzie tego nie widzę. O, jest. To to było? Mapa świata? Nie, to nie to. Niestety. To? Tak, to jest to. Czyli już to zebrałem. Mam się udać aż tutaj. Teraz zakończę tego questa. Skończę odcinek już. <laughs> I wezmę, sobie, wezmę się za nagrywanie drugiego. Od południowego prowadzenia. Szkoda, że tu nie ma jakichś pojazdów, aut, coś takiego. Rowerów chociażby. Już wiem, że jest apokalipsa i tak dalej, ale rower, żeby rowerów nie było. No, wczytuję się. Już tu byłem, byłem tutaj już, no to coś tak długo wczytuję. Yy, ty, ty, ty. Dun, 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 dun. Gdzie jesteś, babka, no? Szukam, szukam i znajdę. To szuka nie błądzi, nie? Z psem mogę porozmawiać? Dobra, nieważne.
Let me see what you got. Yeah, these will do just fine. Just fine. All right, now.
Just fun.
We're gonna be making something folks on the trail call healing powder. Go on over to that campfire now. Give it a try.
Dobra. Podchodzę do ogniska i próbuję. Zrobione w wymaganą umiejętność składniki. I co dalej?
Proszę liczniczy. Czemu by nie? Okej.
Hey, that's not bad, see? All it takes to make a recipe is the right ingredients and the right know-how. Sometimes it won't be a campfire you need. Might need to do some work on your guns and ammo, maybe. Important thing to get is it's all the same idea. You just need to find the right place to set up shop. Workbench or reloading bench, whatever. Well, I hope that's enough to get you started. I'm heading back now. Hope I didn't miss anything good on the jukebox. Cheyenne would never forgive me. Hey, do me a favor. Trudy, she's the bartender up at the Prospector. Kind of the town mom. She likes to meet newcomers. She'd be cross with me if I didn't ask you to poke your head in and say hi.
Dobra. Eee, dobra. Zapisz grę. I mam nadzieję, że to wam się podobało. I że poglądacie następny odcinek, więc czekajcie, ja się z wami żegnam i cześć.